Witam wszystkich. Chciałem Wam teraz pokazać, jak samiczka buduje gniazda. Wiedeńska ma termin na 26, ale już zaczęła, więc może taki krótki filmik. Zbiera sobie słomę, przegryza na małe kawałki, żeby było wygodnie poukładane. Wrzuciłem jej trochę świeżej. <laughs> To ma co zbierać, ale śmiesznie wygląda. I będzie gniazdo. O, już samiczka tam uciekła, ale ona zaraz pewnie wróci. A tak przy okazji jeszcze Wam pokażę moje króliki satynowe, które są tutaj już w przedzielonej, czy no, w powiększonej klatce. O, i tu sobie siedzą. Już teraz mają dużo luzu. Elegancko sobie tutaj siedzą. Mają dużo miejsca, więc im łatwo chodzić. Samiczka też zadowolona, no bo wiadomo, im więcej miejsca, tym mają lepiej. A nie będę już ich przeszkadzał. To tyle w tym filmiku. Do usłyszenia w kolejnym filmiku, bo czekam na resztę samiczek i zrobimy przeglądy gniazd. Do usłyszenia, cześć.